Zapraszamy na program poświęcony najnowszej historii Polski. Krótko i na temat mówimy o ludziach i sprawach, o których warto pamiętać. Pokazujemy nieznane zdjęcia, ujawniamy tajemnice, rzucamy nowe światło na wydarzenia.
To nie są noże, którymi został zamordowany, natomiast identyczne noże. Te noże wykorzystywane były przez harcerzy, ale także i plastyków. Dlatego sprawdzano te noże pod różnym kątem, ponieważ nie były one, te, z których został zamordowany, nie były nowe. Były na nich ślady, tak jakby ktoś wykonywał jakieś prace. I teraz całe zadania skupiły się na tym, żeby ustalić osoby, które mogły mieć dostęp do takich noży. To są maszyny, na których pisano instrukcje. Instrukcje te pisane były przez porywaczy, w których podawano informacje, gdzie należy się zgłosić po pieniądze. Ta maszyna została wyprodukowana w 1956 roku w NRD. Na Polskę wysłano maszyn tego typu 1026. Maszyny te kosztowały na tamte czasy 250 zł. Ta maszyna stworzona była z myślą o dzieciach, czyli to jest maszyna dla dzieci. Natomiast dało się na tej maszynie napisać profesjonalny tekst. Nie było to łatwe, natomiast istniała taka możliwość.
22 stycznia 1957 roku doszło do jednego z najbardziej tajemniczych morderstw politycznych w historii PRL. Gdy w towarzystwie kolegów 16-letni Bogdan Piasecki wracał do domu po lekcjach w prywatnym liceum katolickim w Warszawie, prowadzonym przez Stowarzyszenie Pax, zaczepiło go dwóch mężczyzn. Chłopak wsiadł z nimi do czekającej w pobliżu taksówki i ślad po licealiście zaginął. Potem było jeszcze bardziej zagadkowo i mrocznie. Do ojca Bohdana, Bolesława Piaseckiego, szefa Paksu i znanego wówczas polityka oraz ludzi z jego otoczenia dzwonili porywacze, domagając się okupu. Wskazywali różne adresy w Warszawie, do których mieli się udać wysłannicy Piaseckiego. Po przybyciu na miejsce znajdowali tam m.in. listy i instrukcje zapisane na karteczkach ukrytych w pudełkach od zapałek.
Porywacze dzwonili także kilka dni po uprowadzeniu. Było to wyjątkowo cyniczne, bo jak dowiodła sekcja zwłok, Bogdan Piasecki został zamordowany najprawdopodobniej tego samego dnia, kiedy wsiadł do taksówki. Jego ciało znaleźli przypadkowo robotnicy prawie 2 lata później w piwnicach budynku przy ówczesnej ulicy Świerczewskiego. Film, który pokazujemy, powstał na początku lat 70., gdy MSW próbowało zrekonstruować przebieg zbrodni. Nagrane zostały także zapisane w dokumentach rozmowy z porywaczami, bo oryginalne taśmy zaginęły.
Od 13 proszę czekać na nasz telefon w restauracji Kameralna na ulicy Foxa. Do widzenia.
Ani w latach 50., ani później sprawcy zabójstwa nie zostali ujawnieni i uniknęli sprawiedliwości. Kierowca taksówki Ignacy Eckerling sprzedał majątek i chciał uciec do Izraela. Tylko interwencja Bolesława Piaseckiego spowodowała, że mu się nie udało. Przed sądem nigdy jednak nie stanął. Bo jeśli cokolwiek udawało się w tej sprawie, działo się to raczej wbrew państwowym służbom niż dzięki nim. Numery taksówki, do której wsiadł licealista, spisali jego koledzy szkolni. Eckerlinga namierzono dzięki pracownikowi Paksu. Śledczy nic nie zrobili także z kluczowymi, jak się wydaje, informacjami znalezionymi w notesie taksówkarza. Były tam m.in. nazwiska byłych funkcjonariuszy aparatu bezpieczeństwa żydowskiego pochodzenia, znajomych Eckerlinga, którzy mogli być mordercami. Wkrótce po porwaniu Piaseckiego wyjechali do Izraela. Wersja, że to oni stali za porwaniem i zabójstwem licealisty, jest bardzo prawdopodobna. Środowiska żydowskie miały powody, aby nienawidzić Bolesława Piaseckiego za jego przedwojenną antysemicką działalność. Stuprocentowych dowodów nie udało się zebrać, bo w tej sprawie przez wiele lat w MSW i władzach partii istniało silne lobby, skutecznie torpedujące śledztwo.
Według przypuszczeń historyków Bogdan Piasecki padł ofiarą zemsty wymierzonej nie w samego młodego chłopaka, tylko w jego ojca, Bolesława Piaseckiego, bardzo wpływowego działacza koncesjonowanego katolickiego stowarzyszenia Pax, któremu udało się wyjść cało z odwilży, który zyskał zaufanie Gomułki, a szła za nim przeszłość endecka, czy taka mocno antysemicka. Istnieje teoria, że w momencie pewnego chaosu, jakim była odwilż, reformy, czy takiego przejściowego okresu w historii aparatu represji, gdzieś tam na styku środowisk byłych funkcjonariuszy, jeszcze działających, środowisk przestępczych, narodziła się wola wymierzenia temu znienawidzonemu Piaseckiemu kary czy zemsty za tą jego dotychczasową działalność. Postanowiono uderzyć nie bezpośrednio w niego, ale w jego syna, co była dodatkowym zranieniem tej osoby. Oczywiście nie można wykluczyć do końca motywów czysto kryminalnych, natomiast sam przebieg sprawy, postępowanie sprawców i też postępowanie później całego aparatu śledczego sugerowałoby, że mieliśmy tutaj do czynienia z motywami politycznymi, a nie czysto kryminalnymi, przestępczymi.
Z politycznymi motywami mogliśmy mieć do czynienia również w przypadku śmierci Stanisława Pyjasa w 1977 roku. Związanego z opozycją studenta Uniwersytetu Jagiellońskiego z Krakowa znaleziono martwego na klatce schodowej kamienicy niedaleko krakowskiego rynku głównego. Biegli stwierdzili, że zamroczony alkoholem student sam się zabił, po prostu potknął się i uderzył głową o posadzkę. Kolportowano także inną wersję, że Pyjas spadł ze schodów. Przyjaciele zmarłego chłopaka od początku w to nie wierzyli. Byli w prosektorium, widzieli jego ciało, dostrzegli rany. Dla nich było jasne, że śmierć Pyjasa nastąpiła w wyniku pobicia i przyczynili się do tego prześladujący go esbecy. Był to silny wstrząs dla środowiska akademickiego w całej Polsce. Pogrzeb studenta przerodził się w wielką manifestację, a na rynku w Krakowie odczytano deklarację założycielską Studenckiego Komitetu Solidarności. Kilka lat później krajem wstrząsnęła kolejna śmierć młodego człowieka. W maju 1983 roku w Warszawie zginął maturzysta Grzegorz Przemyk. Został zatrzymany, a następnie skatowany na komendzie przez funkcjonariuszy milicji i ZOMO. Po kilku dniach w wyniku odniesionych obrażeń wewnętrznych zmarł. Bestialstwo milicjantów wywołało odruch sprzeciwu. Pogrzeb znów przyciągnął tłumy i zmienił się w patriotyczną demonstrację.
Sprawa Grzegorza Przemyka jest, można powiedzieć, podwójnie tragiczna. Z jednej strony jest to brutalne morderstwo, bestialskie wręcz zamordowanie młodego chłopaka przez co najmniej dwóch zomowców, którzy go zakatowali na śmierć. Na drugim planie widzimy całą farsę, można powiedzieć, czy tragifarsę prawną, mistyfikację sądową, jaką zorganizowało MSW wespół z prokuraturą, gdzie skazano Bogu ducha winnych sanitariuszy, jeszcze zupełnie niezwiązaną ze całą sprawą lekarkę, po to tylko, żeby uchronić, uratować tych funkcjonariuszy, tych zomowców, którzy byli właściwie odpowiedzialni za tą zbrodnię. Tak więc taka wielka brutalność, jak gdyby, represyjność zupełnie bezsensowna, połączona jeszcze z takim cynizmem, grubymi nićmi szytą, nawet nie intrygą, tylko jakąś taką mistyfikacją, która miała na celu ukryć sprawców. Jest to podwójnie dramatyczna, tragiczna sprawa i taki przejaw niesprawiedliwości tego systemu.
Na tym zdjęciu z pogrzebu Przemyka widać dwóch księży, Stefana Niedzielaka i Jerzego Popiełuszkę. Szykanowany przez SB proboszcz parafii na warszawskich Powązkach został zamordowany przez nieznanych sprawców w swoim mieszkaniu tuż przed rozpoczęciem obrad Okrągłego Stołu w 1989 roku.
Z księdzem Popiełuszką SBC rozprawili się wcześniej, niecałe półtora roku po śmierci Przemyka. Tym razem władza nie zdołała ukryć, że w zbrodni byli zamieszani funkcjonariusze resortu spraw wewnętrznych. Kapelana Solidarności żegnały setki tysięcy osób, a proces przeciwko mordercom pokazywała telewizja. Sądzono oprawców księdza, ale proces był tak sterowany, że można było odnieść wrażenie, że tak naprawdę zawinił ksiądz Popiełuszko i Kościół. Skazani zostali trzej zabójcy i ich przełożony. Mocodawcy zbrodni pozostali nieujawnieni. Morderstw z podtekstem politycznym było w czasach PRL znacznie więcej. Badający je profesor Patryk Pleskot zauważył, kiedy dochodziło do nich najczęściej.
Okazuje się, że bardzo często mają one miejsce w momencie chaosu, kiedy władza jest słabsza, jest słabsza kontrola też nad służbami, które w jakiś sposób zrywają się z łańcucha. To jest kwestia przełomu 56-7 roku, odwilż, ale też zwłaszcza okres transformacji ustrojowej 89, 90, 91, gdzie bardzo dużo tych spraw niewyjaśnionych ma miejsce właśnie wtedy. Tak więc ukułem sobie taką hipotezę, że tak naprawdę te morderstwa są w pewien sposób dowodem słabości systemu, który ucieka się do takich radykalnych rozwiązań albo zezwala na takie radykalne rozwiązania, w momencie, w którym ta kontrola wewnętrzna jest mniejsza, rozprzężenie większe, czas chaosu, niepewności jutra, rodzi taką szarą strefę, w której kiełkują grupy przestępczo-kryminalno-esbeckie i niestety ich działalność owocuje niekiedy zabójstwami politycznymi.
Zabójstwa na tle politycznym zdarzają się bez względu na panujący ustrój i pod każdą szerokością geograficzną. Niestety, w przypadku wielu zbrodni popełnionych w PRL sprawcy wciąż pozostają nieznani i bezkarni.